Kurde, już myślałem, że 3 są. Okej. Face to face, tak się wpisuje. O. To sobie też obejrzymy, ale to dopiero za 6 minut startują. To sobie obejrzymy kawałek Gimpera. Może. Później na końcu sobie obejrzymy Boxdela i tak dalej.
Prezes UOKiK poinformował o wszczęciu postępowania w sprawie skarg na Federację Clout MMA, a ta odpowiedziała na reklamacje widzów, którzy z otrzymanych odpowiedzi są mocno niezadowoleni. Oprócz tego dzieci opluły samochód Moniki Kociołek, Dawid Myśliwiec
Ja nie wiem, nie? Skąd są te informacje? Skąd kanały komentarzy biorą te informacje? <laughs> Bo ja siedzę w tym świecie influencerów, ale <laughs> pierwsze słyszę, żeby dzieci opluły samochód Moniki Kociołek. Orędzie o 20 będzie? Tak? Orędzie 20. Marszałka Sejmu. Okej, obejrzymy. A to będzie też na YouTubie? No raczej tak, nie? Ej, to o, poważna sprawa. Jak w ogóle oceniacie marszałka Sejmu? Poczekajcie, ja widziałem jego... Jestem przekonany, że jakby wyjść na ulicę i pokazać osobom takim już trochę starszym, to one będą myślały, że to jest prawda. Czekajcie, gdzie jest nasz marszałek? Jak oceniacie, że spoko, okej. Ale widzicie, śmiali się z niego, że nie dojdzie do władzy, a jest marszałkiem. No gdzie on jest? Widzicie gdzieś tutaj? Ja dużo lajkuję, bo ja dając lajka, to sobie zapisuję po prostu film, nie? Podejrzewam, że większość osób tak robi. A, tu jest.
Tej pory nasze posiedzenia będą w formie patostreamów. Będziemy zbierać donaty, żeby tej pory nasze posiedzenia będą... A tak w ogóle to wielka promocja, wtorkowy kubełek KFC za jedyne 2. A tak w ogóle to wielka promocja. Teraz jestem prawie prezydentem, więc każdy, kto nazywa mnie laleczką Chucky, po prostu zrobię mu wjazd na chatę. A tak w ogóle to wielka promocja, wtorkowy kubełek KFC za jedyne 24,99. Przed użyciem skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Ja uważam, że to jest dobry motyw na odcinek, że idziesz i pokazujesz takim starszym osobom, nie? Że i co pan myśli o takich wypowiedziach marszałka? Czy to przystoi? Szanowny panie, czy to przystoi takie wypowiedzi? I oni, o, pierwsze słyszę, no w wiadomościach nie pokazali. No właśnie, bo media są kupione. Niemieckie no media są, wykupili. I można <laughs> robić taki odcinek, nie? Czy zamierzam częściej streamować? No ja często ostatnio streamuję. Bardzo często.
Dobra, orędzie za 3 minuty, tak? Orędzie. Orędzie o 20 live. Gdzie to można oglądać? Takie orędzie. Ktoś wie? Super Express ma transmisję? Okej.
Ludzi. Oni się dla was nie liczą. Oni są dla was nikim. A nie takie są standardy demokratyczne. Demokracja polega na tym, że ludzie mają głos, a nie śmiszki, które nie potrafią liczyć. No.
Hańba! Brawo! Hańba! Brawo!
To jest pierwsza rzecz.
<laughs> Ja trochę żałuję, że gdzieś tam nie siedzę, bo to jest jedna z ciekawszych chyba będzie kadencji <laughs> Sejmu. <laughs> Tam się ciągle coś dzieje.
Druga rzecz. Przed momentem pan Budka w swoim wykładzie powiedział, że do Krajowej Rady Sądownictwa muszą trafić ludzie, którzy znają konstytucję i rozumieją, co w niej jest. Panie pośle, niech pan nam przypomni, kto zgłaszał do ustawy o Trybunale Konstytucyjnym w 2015 roku, do tego zamachu na Trybunał Konstytucyjny, który wy zrobiliście jeszcze w tamtej haniebnej kadencji 2011-2015. Kto zgłaszał poprawki, które umożliwiły wam wybór dwóch sędziów Trybunału Konstytucyjnego na zaś, na zapas, kompletnie niezgodnie z konstytucją? Kto następnie te poprawki stwierdził niekonstytucyjność tych poprawek? Trybunał Konstytucyjny z panem Rzeplińskim na czele. Wie pan, kto zgłasza te poprawki? Między innymi pan Kropiwnicki, którego pan teraz chce do KRS-u dać. No gdzie tu jest logika?
Hańba! Brawo!
Gdzie tu jest logika? I trzecia rzecz, i trzecia rzecz.
Hańba! Brawo! <laughs>
Proszę państwa, przez całe
O Jezu, czekajcie, to był kiedyś chyba Dzień Świra. Hańba. Brawo.
Nasza jest Polska tylko! Tylko my, Polacy! Jest tylko jedna racja i ja! My ją mamy! Jedna jest racja, lecz ona jest przy nas.
Moja jest tylko racja i to święta racja, bo nawet
<laughs> Tak, kurwa. Tak to wygląda, nie? <laughs>
Kanału Uwaga Naukowy Bełkot wrzucił mocno niepokojący film. Krzysztof Stanowski opowiedział, o czym będzie jego nowy projekt Kanał Zero, a Natalia Janoszek powraca w nowym show na TVN-ie.
Natalia Janoszek w ogóle kiedyś miała walczyć w jakiejś takiej federacji, która finalnie coś tam nie udało się im zorganizować tej gali. Ciekawe, kiedy ją jakaś ściągnie federacja. Czy będę oglądał Fame Cage? Tak, tylko orędzie chcę obejrzeć. Już się zaczyna podobno orędzie. Super Express.
Panie ministrze Ziobro, pan tutaj dzisiaj stanął taki rozdrgany, smutny.
No i gdzie jest to orędzie? Oszukują.
Ja pana raz widziałem w takim stanie, też
O, Janusz Jaskółka. Janusz Jaskółka. Proszę zaczynać.
Bliżej zwykłych, codziennych spraw.
O!
Przez tych kilka dni wprowadziłem już w Sejmie pierwsze zmiany. Zniknęły bariery, które od 7 lat niepotrzebnie odgradzały parlament od Polaków. Otwieramy znów Sejm na media. A tak w ogóle to wielka promocja, wtorkowy kubełek KFC za jedyne 2. A tak od lewicy po Konfederację. Tego wymaga szacunek do państwa głosów. Bo demokracja to rządy większości z poszanowaniem praw mniejszości. Jak państwo wiecie, sejmowa większość zagłosowała za 5 kandydaturami na wicemarszałków, a odrzuciła kandydatkę Prawa i Sprawiedliwości. Chciałbym zapewnić wyborców Prawa i Sprawiedliwości, że miejsce w prezydium Sejmu będzie czekało na przedstawiciela państwa partii tak długo, jak będzie trzeba.
Tak, zgadza się. Było tak.
Tak długo, aż klub parlamentarny PiS zgłosi kandydaturę posłanki lub posła, która spotka się z pozytywną oceną swojej dotychczasowej pracy przez większość koleżanek i kolegów z Izby. Zmian będzie więcej, ale chcę państwa zapewnić, to będą bezpieczne zmiany. Bardzo zależy mi na otwarciu Sejmu na rozmowę z ludźmi, którzy pełnią ważne dla Polaków funkcje, nieważne przez którą partię zostali mianowani. Chcę wysłuchać ludzi, których głos w ostatnich latach nie był brany pod uwagę w wystarczający sposób. Dziękuję panu profesorowi Adamowi Strzemboszowi za wczorajszą rozmowę o naprawie praworządności z poszanowaniem konstytucji i z korzyścią dla obywateli. Jutro pojadę do prezydenta Andrzeja Dudy, by zapewnić go o potrzebie szybkiego stworzenia rządu, który zaraz zajmie się rozwiązywaniem realnych spraw Polaków, obniżeniem kosztów życia, zapewnieniem bezpieczeństwa.
W najbliższych dniach zaproszę na spotkanie Rzecznika Praw Obywatelskich, z którym porozmawiam o udziale zwykłych obywateli w pracy Sejmu. Podziękuję też przewodniczącemu Państwowej Komisji Wyborczej za sprawne przeprowadzenie wyborów i omówię z nim niezbędne zmiany w kodeksie wyborczym. Zwrócę szczególną uwagę na konieczność usprawnienia głosowania Polek i Polaków mieszkających za granicą. Nie mogę się też doczekać na spotkania z państwem w budynkach Sejmu i poza nim w całej Polsce. Drodzy Państwo, w najbliższych latach na pewno nie unikniemy sporu. On jest częścią życia każdego z nas i istotą polityki. Mój cel jest prosty. Chcę, by jakość debaty i jakość prawa stanowionego przez Sejm radykalnie wzrosła. I żebyście Państwo za 2 lata patrzyli na polski Sejm jak na wzór kultury wzajemnej relacji, a nie jak na jej zaprzeczenie. Żebyście nie tracili nerwów na politykę, żeby ona zaczęła wreszcie dawać nam wszystkim nadzieję, że może być normalnie.
Krótko i treściwie. Myślałem właśnie, że będzie jakieś długie, a to takie fajne 3-minutowe. Dobra. Czyli PiS musi wystawić innego kandydata na marszałka, jak chcą mieć wicemarszałka. Dziewczyny z Gold. Jestem ciekawy tej debaty. O, jest Arek Pan Pawłowski! Czy jesteśmy gotowi? Tak! Nie wiedziałem, że Arek wrócił do fejmu. Jest Arek, Pan Pawłowski!
Witam was wszystkich bardzo serdecznie na pierwszym face to face do gali Fame Reborn. Ja jestem Jakub Panufik i dzisiaj poprowadzę dla was podwójnego face to face'a. No i tak, moi drodzy, musimy zacząć od listy sponsorskiej, bez których tak naprawdę, no, nie byłoby tego wydarzenia. Więc zaczynamy. Ja czytam sponsora, a wy na czacie piszecie klask. Betclic, oficjalny sponsor gali Fame Reborn, który jako jedyny oferuje zakłady na tę galę. Pobierz już teraz aplikację na betclic.pl i załóż konto z kodem FAME, z którym możesz liczyć na wzrost stawki aż do 200 zł w formie freebetu.
<laughs> Kurwa, zmęczył się.
Tak, widzę, że piszecie klask. Dziękuję, dziękuję.
<laughs> Zmęczył się.
Kolejnym sponsorem jest Skidrop, WK Dzik, SFD, GBS, który właśnie odpalił największą promocję w roku, Black Friday.
Po co ten pstryczek? Może waleczka?
Możecie kupić dwie kawy w cenie jednej, promocja ograniczona czasowo lub do wyczerpania zapasów.
Pan Pawłowski Ulfik.
Wpadajcie na gbs.pl. Jeszcze sponsorami jest Hotpay i Pitbull, partnerami jest Pyszna Fabryka, Stormcloud, Ubezpieczenia Grodzki i MML, a patronem medialnym jest Radio SK i SK Rock.
Jeszcze sponsorami. O jest.
No i tak, moi drodzy, z racji, że no jest to gala Fame Reborn, no to po prostu chciałem na chwilę
Ej, czemu ja nie jestem... Ej, a na przykład czemu Wataha nie jest patronatem medialnym? Skoro oglądamy programy na tym, na live'ach, więc jakby dużo...
Ciekawe, jak to zmierzyć, nie? Czy na przykład jakiś streamer, jak Xayoo ogląda na przykład każdy program na live'ie, czy on nie daje większego boosta Fejmowi niż na przykład jakaś rozgłośnia radiowa? Nie? Ciekawe, jak to jest.
Chwilę przywrócić starego prowadzącego, odrodzić go. No ale już, że tak powiem, musimy przejść do części merytorycznej i samego programu, więc no, chciałbym sobie usiąść i zaprosić pierwszą parę. Dziękuję ci bardzo. I tak, chciałbym zaprosić pierwszą parę, czyli Igę Kozińską i Weronikę Malinowską do mnie.
<laughs> Do mnie. Do mnie.
Siemka, cześć.
O, Werso.
Cześć, witam wszystkich.
Cześć.
Cześć.
Cześć Iga.
Hej.
Cześć Weronika. Dziewczyny, pierwszy raz w studio. Jak się czujecie w formie live?
Bardzo dobrze, jestem podekscytowana.
Jesteś bardzo podekscytowana, ty?
Ja nie jestem pierwszy raz, ja byłam na Mówie, na konferencji.
Faktycznie, ty byłaś na Mówie, no. Ona mówi od w sumie którego można powiedzieć, że tak jakby wasz konflikt się bardzo zaognił, bo walczyłyście, że tak powiem, o to.
Po trupach do celu.
Tak, walczyłyście o to, żeby zagrać w Mówie. Dziewczyny, no ja na samym starcie chciałbym, żebyście po prostu odpowiedziały żebyście odpowiedziały na pytania tak lub nie, żebyście się wczuły w ogóle w klimat tego wszystkiego i tak dalej, więc pierwsze pytanie będą do Igi i bardzo
Mhm.
Dobrze.
cię proszę, żeby to było tak lub nie.
Okej.
Dobra, to zaczynamy. Jestem bardziej inteligentna niż moja rywalka.
Tak.
Mam większe umiejętności od mojej rywalki.
Nie wiem, jakie umiejętności ma moja rywalka, ale...
Miał być tak albo nie.
O, już nie przesadzajmy.
No, możesz je ocenić po ostatnim...
Podejrzewam, że tak. Przyłożyłam się solidnie, więc mogę śmiało powiedzieć, że tak.
<laughs> Słuchaj, z pustego to nawet Salomon nie naleje, więc...
O, już skończę. Dalej poproszę.
Dobrze, pamiętaj, żeby odpowiadać tak lub nie.
Okej.
Moja rywalka to atencjuszka.
Tak.
Dziewczyny z Goats w tym zestawieniu kibicują tylko mi.
Tak.
Malinowska zachowała się poniżej krytyki, ciągnąc mnie za włosy.
Tak.
Moja rywalka, gdyby nie Goats w sieci, nigdy by nie zaistniała.
Oczywiście. Tak.
Dobrze, teraz Weroniko, do ciebie pytania.
Dobrze.
Jestem bardziej inteligentna od mojej rywalki.
Tak.
Moja rywalka, gdyby nie Goats w sieci, nigdy by nie zaistniała.
Tak.
Czułam satysfakcję pociągnięcia ją za włosy.
Tak.
Czuję prawdziwą nienawiść do mojej rywalki.
Tak.
Iga to atencjuszka.
Dobra, niech będzie, że tak.
Gdybym mogła cofnąć czas, nie pociągnęłabym za włosy jej podczas walki w błocie.
Nie.
Okej, czyli pociągnęła. O, widzisz, widzisz.
Tym razem już jej się to na pewno nie uda, bo akurat w tej walce będą jakieś zasady.
Słuchaj, gdyby nie moje ciągnięcie za włosy, to by cię nie było tu, gdzie jesteś teraz.
Słuchaj, ja w internecie działam naprawdę bardzo dużo, długo.
I co? I kręcąc dupą w teledyskach disco polo byś tutaj była?
Proszę cię, to jest moja praca przede wszystkim.
No praca.
Jeżeli byś miała fajną dupę i jakikolwiek wygląd, też byś tak mogła.
Nie, ale twoje kręcenie dupą w teledyskach nie doprowadziłoby cię tu, gdzie jesteś teraz, dzięki mnie.
No na pewno, tak sobie mów.
Tylko i wyłącznie dzięki mnie.
A ty to jesteś dzięki komu?
Dziewczyno, ale dobra, ty powinnaś w ogóle na kolana i całować.